Witam Cię serdecznie na kanale Kościoła Bożego w Strzelcach Opolskich, Leszek Zając. Zacznę tak. Pewna pani, nauczycielka religii, zadała pytanie na jednej z lekcji. Dzieci, jak myślicie, dlaczego moi sąsiedzi nazywają mnie chrześcijanką? Nikt nie odpowiedział. Nieco zirytowana powtórzyła. No proszę, powiedzcie, dlaczego moi sąsiedzi sądzą, że jestem chrześcijanką? Znowu cisza. Wreszcie przestraszony mały Jaś podnosi rękę i wykrztusił. Proszę pani, a może dlatego, że pani nie znają? A jaka odpowiedź padłaby, gdybyśmy zapytali o ciebie? Zadali pytanie o twoją osobę. Chciałbym dzisiaj podzielić się kilkoma krótkimi myślami o tym, co to znaczy być chrześcijaninem i co to znaczy osobiście dla mnie. Skorzystam dzisiaj z dwóch fragmentów z Biblii, z Pisma Świętego. Pierwszy z nich pochodzi z Dzieł Apostolskich, z 11 rozdziału 26 wersetu. Dzieje Apostolskie to księga Biblii z Nowego Testamentu opisująca historię pierwszych lat Kościoła, począwszy od śmierci i zmartwychwstania Jezusa. Przeczytam. W Antiochii też nazwano po raz pierwszy uczniów chrześcijanami. Powtórzę jeszcze raz. W Antiochii też nazwano po raz pierwszy uczniów chrześcijanami. Wielu ludzi w naszym kraju uważa, że wyraz chrześcijanin pochodzi od wyrazu chrzest. Bo chrześcijanie to osoby ochrzczone, więc ci, którzy zostali ochrzczeni, są chrześcijanami. Statystyki podają, iż osoby ochrzczone w Polsce to ponad 85% populacji. Ale, drodzy moi, wyraz chrześcijanin nie pochodzi od wyrazu chrzest. Wyraz chrześcijanin pochodzi od wyrazu Chrystus. Gdybyśmy chcieli dosłownie, literalnie przetłumaczyć greckie słowo użyte w tym wersecie, to musielibyśmy powiedzieć, iż uczniów nazwano Chrystusowcami lub takimi jak Chrystus, albo naśladowcami Chrystusa. A to już zmienia postać rzeczy. Czytamy w Biblii, w Dziejach Apostolskich, że tych ludzi, którzy byli uczniami Jezusa, inni nazwali Chrystusowcami. Dlaczego? Ponieważ byli bardzo do Niego podobni. I słuchajcie, wcale nie chodziło tu o wygląd. Byli podobni, ponieważ traktowali innych tak, jak wcześniej innych traktował Jezus. Kochali Boga miłością, jaką widzieli wcześniej u Jezusa. Postępowali tak, jak uczył ich Jezus. Mówili tak, jak Jezus. Byli do Niego podobni, bo byli Jego uczniami.
Przejdźmy do drugiego fragmentu pozwalającego jeszcze lepiej zrozumieć nam znaczenie słowa chrześcijanin. Są to słowa samego Pana Jezusa zapisane w Ewangelii Jana w 14 rozdziale i 6 wersecie. Jezus mówi tak. Ja jestem drogą, prawdą i życiem i nikt nie przychodzi do Ojca jak tylko przeze mnie. Pozwólcie, że powtórzę. Ja jestem drogą, prawdą i życiem i nikt nie przychodzi do Ojca jak tylko przeze mnie. W tych słowach zawarta jest cała esencja chrześcijaństwa. Jezus mówi, ja jestem drogą. Wiecie, droga w Biblii jest synonimem sposobu życia. Jak przez nasze życie przejdziemy. Biblia wielokrotnie nazywa chrześcijaństwo drogą, drogą Pana. Jak tą drogą iść? Jaka to droga jest? Pokazał nam Jezus. On nam tą drogę wytyczył. Chodzenie tą drogą polega na chodzenie Jego śladami. Polega na naśladowaniu Go. Naśladowaniu Go w codziennym życiu. W zadawaniu sobie pytania, co Jezus zrobiłby dziś na moim miejscu? Gdyby Jezus prowadził biznes, jak by postępował? Jakie decyzje by podejmował? Gdyby Jezus był rodzicem, jak wychowywałby swoje dzieci? Gdyby Jezus był małżonkiem, to jakim małżonkiem by był? Droga to chodzenie za Jezusem. To robienie tego, co On robił, mówienie tego, co On mówił i praktyczne, codzienne naśladowanie Go. To jest chrześcijaństwo. Jezus mówi, ja jestem prawdą. Idąc za Jezusem znajdujesz prawdziwą prawdę. Znajdujesz mądrość i odpowiedzi. I zabrzmi to górnolotnie, ale taka jest prawda. Odpowiedzi, jak żyć, jak być dobrym ojcem, jak być dobrą matką, jak zarabiać uczciwe pieniądze, jak wyjść z długów, jak wydostać się z tego bagna może, w które wpadłeś. On daje odpowiedź o sens życia. Zachęcam cię do codziennego czytania Biblii. Wiecie, wielu ludzi dziś ma już wyrobione zdanie o tej księdze, choć nigdy jej nie czytali. Nie idź tą drogą, przeczytaj. Zacznij najlepiej od Nowego Testamentu. Potem, na przykład Przypowieści Salomona, będziesz zaskoczony tym, co tam znajdziesz. Następnie Jezus mówi, ja jestem życiem. Wiecie, Jezus nie jest religią. Nie jest spisem przykazań, nie jest tradycją. Nie jest receptą, jak być dobrym człowiekiem. On istnieje naprawdę. Chrześcijaństwo jest relacją z Nim. Żeby wejść na Jego drogę, musisz wpierw się z Nim osobiście spotkać. I chrześcijaństwo polega właśnie na tym, że idziecie razem, że łączy was relacja, że oddałeś Mu swoje serce.
Pozwólcie, że przedstawię pewien obraz. W Ewangeliach czytamy, iż za czasów Jezusa zazwyczaj podążały za nim tłumy. Coś jak w naszych dawnych czasach pochód pierwszomajowy, z tą różnicą, że na przedzie był Jezus. Dzisiaj chrześcijaństwo bardzo często podobne jest do tego tłumu. Jeśli zaczęlibyśmy obserwować ludzi w tym tłumie i rozmawiać z nimi, moglibyśmy dojść do bardzo ciekawych wniosków. Na przykład podchodzimy do tych na przedzie, do tych, którzy są blisko. Oni widzieli wszystko. Osobiście rozmawiali z Jezusem. Widzieli, jak rozmnaża się chleb. Widzieli tę sytuację, kiedy Jezus uzdrowił trędowatego. Słyszeli Go, gdy nauczał z góry. Byli w pierwszych rzędach tego pochodu. Ci trochę dalej mieli trudniej. Widzieli Jezusa, ale rzadziej niż ci z przodu. O większości rzeczy dowiadywali się z relacji z tych przed nimi. Ci jeszcze dalej już nic nie widzieli. Zostały tylko opowiadania tych przed nimi. Uczciwie mówiąc, nie do końca im wierzyli. Ale bardzo pragnęli kiedyś być świadkami tego, co się działo z przodu, bo tak dobrze się tego słuchało. A ponieważ już idą jakiś czas, to teraz jakoś tak głupio byłoby zrezygnować. Ci na samym końcu to ludzie z zupełnie innej bajki. Gdybyś zapytał ich, dlaczego oni idą w pochodzie za Jezusem, to prawdopodobnie powiedzieliby ci, że tak naprawdę to oni nie mają pojęcia, czy tam na przedzie jest naprawdę Jezus. Czy On w ogóle istnieje. Prawdopodobnie nie. Ale mój dziadek szedł w tym pochodzie. I moja babcia szła, również moi rodzice szli w tym pochodzie, to ja idę. I oczywiście ochrzczę moje dziecko, by i ono szło. A jak będzie dorosłe, to samo wybierze, co dalej. Ci ludzie wiedzą, kiedy należy klęknąć, bo wszyscy klękają. Kiedy należy śpiewać, bo wszyscy śpiewają, ale niestety nie znają osobiście Jezusa. I to nie jest chrześcijaństwo. Aby stać się chrześcijaninem, potrzeba czegoś więcej niż chrzest w wieku dziecięcym. Aby stać się chrześcijaninem, potrzeba czegoś więcej niż chrzest w wieku dziecięcym. Każdy, kto chciałby być chrześcijaninem, musi podjąć tę decyzję samodzielnie i świadomie. Musi osobiście się z nim spotkać, zaprosić go do swojego życia i naśladować go. Być chrześcijaninem to znaczy Chrystusowcem. Chrystusowcem. Ja pewnego dnia to uczyniłem. Nic a nic nie żałuję. I zachęcam Cię, byś zrobił dokładnie to samo. Możesz to zrobić w każdej chwili. Nawet teraz, nawet dziś wieczorem. Pozwól, że w tym momencie się chwilę o Ciebie pomodlę.
Panie, wiem, że są ludzie, którzy czasem z powodu tradycji nie mieli prawdziwej okazji, by Ciebie osobiście spotkać. W swojej życiowej wędrówce są może w ostatnim rzędzie pochodu. Proszę, byś przyszedł osobiście do ich życia. Dał im się poznać. Ty nie jesteś spisem przykazań. Ty nie jesteś tradycją, Ty jesteś żywym Bogiem. Nie chcemy znać Cię tylko z opowiadania tych, którzy są przed nami, ale chcemy Cię znać osobiście, chcemy Cię widzieć, chcemy Cię słyszeć, chcemy Cię doświadczać. I proszę Cię, daj się doświadczyć tym ludziom, którzy słuchają tego wykładu. Amen. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia na następnym wykładzie.